Cześć wszystkim, Marcin z tej strony. Mam taki pomysł. Zamierzam otworzyć nową playlistę, która się będzie nazywała Zajęcia praktyczno-techniczne ZPT i w tej grupie filmików, w tych nowych filmikach będę starał się rozwiązać wasze problemy związane ze sprzętem. Macie niedziałający komputer, coś tam się zawiesza, jest problem z doborem sprzętu do nowej konfiguracji, którą chcecie kupić. Postaram się Wam w tym wszystkim pomóc, ponieważ mam dosyć duże doświadczenie, jeżeli chodzi o naprawę wszelkiego rodzaju sprzętu. Posiadam jakieś know-how, dzięki któremu mogę rozwiązać wiele problemów związanych z funkcjonowaniem waszego sprzętu. Oczekuję na jakieś pytania, czy to w komentarzach zamieszczonych pod tym filmikiem, czy również jako wasze filmiki, które będą odpowiedzią na ten film, który właśnie będzie zamieszczony. Czego oczekuję? Oczekuję od Was, abyście podali, na przykład macie awarię sprzętu, żebyście podali konfigurację sprzętu, jaką macie, jaki macie zasilacz, o jakiej mocy. Również, żebyście w miarę dokładnie opisali objawy, które się z tym sprzętem dzieją. Jeżeli będzie taka potrzeba, skontaktujemy się na Skype'ie, postaramy się porozmawiać i rozwiązać Wasz problem. Jeżeli jest na przykład jakiś blue screen się pojawia, czy coś w tym rodzaju, fajnie byłoby, jeżeli byście przesłali na mój adres e-mail, czyli marcin@notogramy.com, żebyście przesłali zdjęcia z tym blue screenem. W tym momencie ja jestem w stanie wyłuskać informacje, dzięki którym będę w stanie zdiagnozować usterkę. Jeżeli macie jakieś problemy, jeżeli macie jakieś pytania związane ze sprzętem, piszcie, postaramy się Wam pomóc. A w międzyczasie trwa wgrywanie kolejnego filmiku, także jutro będzie kolejny let's play.